Zaparkowaliśmy się przy lesie i idziemy przez las i na górę Biakło. Bardzo lubimy ten las, bo tutaj tak pięknie pachnie. Jest taka fajna ściółka. Jest nisko, ale za chwilkę będą górki. Szkoda, że nie mogę wam zapachu przesłać. Tu zawsze pięknie pachnie, ale co roku zapominam, że są tu jagody i nie przyjeżdżam i kupuję. Hejo, witam się z Wami z samochodu. Zaczynamy maraton tygodniowy. Dzisiaj jedziemy do Łodzi, jest niedziela. W poniedziałek jesteśmy w Łodzi, we wtorek jedziemy z Łodzi do Kutna na chwilę, z Kutna do Zabrza, z Zabrza do Warszawy. Potem jestem 2 dni, no prawie 3 w Warszawie i wracam do Zabrza w czwartek. Będzie się działo, będzie ogień. Mamy fajny hotel z basenem, kręgielnią, salą zabaw dla dzieci, więc do wtorku rana jesteśmy w hotelu. Mam zamiar coś tam w Łodzi sobie zobaczyć, troszkę się też zrelaksować przed tym potem maratonem w Warszawie. I mamy nasz apartament. Wchodzimy.
Aha, tu musi.
No, musisz zostawić, żeby prąd był, nie? Resztę kart masz, nie? Tu mamy przedpokój. Tutaj kibelek. Tu mamy salon taki ala.
Super.
A, tu są jeden pokój i sofa i łóżka. I tam kolejny pokój mamy. Jesteśmy w stacji Galicja. I stąd mamy wejście do łazienki następnej. I mamy światełko. I tu jest druga łazienka. Tam jest tylko ubikacja. Zapaliliśmy już światła. No fajnie, nawet macie gdzie sobie pracować. Tu będziesz, Kubuś?
Tak, ale jeszcze znalazłem też kontakt.
Dobrze.
Tutaj też tu są jeszcze inne kontakty.
Dobrze, i salon. Nie no, super, super, super. O, mamy czajnik, mamy filiżanki. Aneks kuchenny jest piętro niżej też. Ekstra. Jesteśmy do wtorku. I mamy balkona z widokiem. Ale tam jest ładnie. Czyli tutaj się idzie chyba na te wszystkie zajęcia, takie dodatkowe. Mamy salę zabaw w cenie, aquapark, korty do squasha, bilard. No wszystko tu jest w cenie. Wyszliśmy, idziemy szybko zarezerwować nam kręgle, żeby nam tutaj nie podnajęli. O, tutaj jest ładny staw. Potem pójdziemy na spacerek. Zjedliśmy obiad i przyszliśmy do sali zabaw. Ona jest po prostu gigantyczna, nawet dorośli tutaj chodzą. Także cała sala, wielopoziomowe konstrukcje, tam są trampoliny u góry, mosty. Są też samochodziki tutaj jeżdżące, zaraz pokażę. Jest też sekcja ze ściankami wspinaczkowymi i to takimi jak my lubimy, na wyciągach. A trzeba się zapisać, więc się na pewno zapiszemy na jutro. Są piłki, tory tutaj, wielkie zjeżdżalnie. O, tutaj na pontonach się zjeżdża. Tam kolejne mosty. Tam sobie spacerowaliśmy wcześniej, byliśmy w Figloraju. A tutaj takim przesmykiem możemy iść na basen i przyjdziemy tu jutro. Chodzimy sobie dookoła i zwiedzamy.
Cóż i ciebie, no.
I zaraz Kuba tu wyleci.
A tu jest też brodzik dla maluszków, na razie pusty. Jest też jacuzzi i dwa baseny, rekreacyjny i sportowy. No. A to się tak rusza. Do góry, do góry! Na tych kulkach trzeba tak balansować ciałem, nie? Bo ona, trzeba ten ciężar rozkładać tak na boki.
Dobra, dobra, tam dziecko sobie da radę.
W ogóle bardzo ładne są tu ścianki, o. O, i Kuba zjeżdża.
Dobrze, dobrze. A patrz. Daj dziecku sobie pochodzić, on sobie da radę. Dobrze.
Pięknie. <laughs> Dobry jest Kuba w te klocki.
On dobrze potrafi ciałem pracować, żeby mu się to nie kręciło.
No widzisz, no trzeba go zabierać regularnie do...
Szymka strategia. <laughs> Najlepsza.
No, nie powiedziałbym.
Ważne, że działa. Leci na sam środek, patrz. Jest!
No.